W szkole, podczas egzaminu, kiedy uczestniczymy w rozmowie kwalifikacyjnej starając się o pracę. I wreszcie, kiedy już posadę dostaniemy, podczas pracy. We wszystkich tych okolicznościach przydaje się umiejętność skutecznej prezentacji. Prezentacji nas samych, jak i omawianego przez nas zagadnienia. Umiejętność ta wydaje się Wam zapewne prosta, wręcz oczywista, prawda? Jednak ilość błędów popełnianych przez osoby, które prowadzą prezentację, przeczy temu przekonaniu. Przeanalizujemy teraz typowe błędy, po to, byście mogli uniknąć ich w przyszłości.
Dzień dobry. W kilku słowach postaram się sprezentować pomysł na biznesa mojego dla młodych ludzi biznesa, co se sama wymyśliłam.
Zapewne koleżanka ma na myśli pomysł na swój biznes, do którego doszła samodzielnie. Początek być może i zabawny, jednak brak dbałości o poprawność językową prezentacji dyskwalifikuje młodego przedsiębiorcę. Pamiętajcie, troska o takie szczegóły jak język prezentacji to dobre wejście na drogę realizacji pomysłu i waszego sukcesu.
Zamierzam wytwarzać tekturowe pudełka w różnych rozmiarach, zarówno standardowych gabarytów, jak i według specjalnych zamówień.
Tak, kiedy unikamy kontaktu wzrokowego, słuchacz może pomyśleć, że wystąpienie sprawia nam wielką przykrość. Nudzi się nam albo, co gorsza, że staramy się coś ukryć. Na przykład nieprzygotowanie wystąpienia.
Przydają się wszędzie, wszędzie. No, włożyć, schować, można wrzucić, postawić. No porządek od razu. Tekturowe pudełka mogą pełnić również funkcję opakowań na prezenty, ciesząc oko i budząc ciekawość osoby obdarowanej.
Dwie skrajności, jednakowo błędne. Zbyt żywiołowa gestykulacja sprawia wrażenie chaotyczności i nieprzygotowania. Całkowity brak gestykulacji może być postrzegany jako niechęć wobec słuchaczy albo poczucie lekceważącej wobec nich wyższości.
Kiedy są, kiedy mają postać ozd- ozdobną, mogą grać rolę bi... bibelotu?
Czytanie z kartki. Czy nasza początkująca bizneswoman na pewno jest dobrze przygotowana? Niezła próbka lekceważenia słuchaczy, prawda? Założę się, że podobnie jak ja, tak się właśnie czujecie.
Widzimy przykładowe egzemplarze. Pierwsze pudełko z lewej ma kolor czerwony, środkowe jest żółte, a trzecie z nich zielone.
Podobnie jak wy, ja też nie lubię, kiedy ktoś opisuje słowami coś, co widzę sama. To przejaw zarozumiałości.
Oprócz kilku rozmiarów standardowych, pudełka będą również wykonywane na specjalne, indywidualne zamówienia według wymiarów podanych przez klienta, co pozwoli na dostosowanie oferty do wymogów zmiennych potrzeb rynku.
W rzeczy samej, istotnie, monotonia, brak modulacji głosu, emocjonalnego akcentowania i zmian jego wysokości to nie jest dobra prezentacja, a raczej środek usypiający. Kolorowy albo z szarej tektury.
No proszę, całkowity brak zaangażowania w omawiane kwestie. I tak po raz kolejny zostaliśmy jako słuchacze zlekceważeni.
Od dużych do takich tyci pudełeczątek. Klucz do sukcesu to spełnianie indywidualnych wymagań zamawiających.
Brak utożsamienia z prezentowanym zagadnieniem. Skoro koleżanki nie obchodzi jej własna prelekcja, tym bardziej jak może ona zainteresować nas i co więcej, być wiarygodna. Nie róbcie takich kolosalnych błędów. Ubiór niedostosowany do okoliczności również przyczynia się do naszej porażki. Mam nadzieję, że nie pokażecie się tak na egzaminach, rozmowie kwalifikacyjnej ani w pracy. Jak widać, zrobienie dobrej prezentacji to sztuka trudna, ale na szczęście można się jej nauczyć. Prześledziliśmy zatem zestaw podstawowych błędów popełnianych przez osoby prowadzące prezentacje. Zapamiętajcie te przykłady i zróbcie wszystko, by uniknąć takich zachowań podczas własnych wystąpień. Pamiętajcie, odsuwając od siebie błędy, zapraszacie do siebie sukces. Do zobaczenia.